Jawka, Jawka. W lesie, Natura dwa tysiące, no kurde, wiecie po co tu jestem, sobie wyjechałem, może wam tak pokażę. O, jejku, jejku, muszę tam dostać. Ogólnie podgrzybeczki, podgrzybki, mam ich parę, dopiero zacząłem jeździć. Yy, powiem wam tak, Natura dwa tysiące, piękne lasy jestem. No, kawałek drogi tam, gdzieś daleko jest Szutrowa, nie mówię w ogóle o asfalcie, jest to niedaleko Różana, ale coś wam pokażę. Coś wam pokażę. O, proszę. Już mchem porośnięte, już troszeczkę czasu, ale tam jakieś buty, no środek kurna lasu. No to, to ludzie to świnie. Już to jest las, no gdzie tutaj trzeba specjalnie jechać i wywalić? No nie wiem, nie rozumiem tego. Chodźcie do Jawy, bo się wkurzyłem. O, wymieniłem sobie olej. Yy, śruba spustowa, o tu, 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 tu. Bym się nie oparzył. Tam się odkręca, tu się wlewa. I tam się odkręca, jest oil napisane. Wlewacie tyle, aż tutaj zacznie cieknąć. Wtedy już jest stan. Mega proste. Lux dziesięć poszedł, z forum tak poradzili. Lux dziesięć na Orlenie kupiony. No wszystko bardzo ładnie. Pracuje fajnie. Nic nie robię, mówię, polecam zapłon C D i coś takiego, żeby tego nie robić. Raz tylko jakiś problem miałem w poprzednim filmiku, co opowiadałem, ale poza tym to odpalam, jeżdżę, jestem bardzo zadowolony. Także jedziemy dalej szukać grzybków. No dobra, musiałem odłożyć telefon na chwilę, odpaliłem, oczywiście z pierwszego wiadomo. A, i zmieniłem olej. Jeździłem na Mixolu, tak, wiem, na Mixolu. Mówię, nie lej tego Mixolu, nie lej. Dobra, zalałem ten, co mam teraz w M Z C. To jest do dwa T, semisyntetyk, półsyntetyczny olej. No i ja wiem. Zobaczcie, nie kopci za bardzo. Jest ok. Oczywiście nie wiem, czy to było widać w ogóle. jeden do czterdziestu. jeden do czterdziestu. Wcześniej też tak lałem. jeden do trzydziestu pięciu, jeden do czterdziestu. Myślę, że to jest dobre smarowanie i nie ma co psuć, tylko że już nie Mixol, tylko półsyntetyk. Zobaczymy. Mixol zmieniłem, no bo Mixol nie, Mixol nie, Mixol nie, Mixol nie. No dobra, że się robią nagary, że w ogóle. Zobaczymy. Opowiem wam za jakiś czas, a jeszcze tak jak jeździłem ostatnio na M Z C, przejadłem się na Jawę. No mówię, Jawa się nadaje do takich, takich miejsc, takich szutróweczek leśnych, a na miasto no na pewno nie, ale jak ktoś ma możliwość tak polatać, to brać taki sprzęt, super sprzęt. Pozdro.